Witam Was drodzy stalkerzy w omówieniu kolejnego patcha do gry stalker. Jest to wersja patcha numer 1.3 i I jest to taki jakby update do tego ostatniego patcha, gdzie po prostu wtedy nie zdążyli dorzucić paru rzeczy oczywiście. Oczywiście jest też tutaj wrzuconych parę poprawek takich, których gdzieś tam wcześniej nie było, bo jak to zwykle bywa kolejny patch oczywiście sporo naprawia, ale też jest kilka rzeczy, które psuje, więc no nie udało się uniknąć tego, żebyśmy dostali takiego szybkiego hotfixa kilka dni, właściwie tydzień po premierze poprzedniego update'u. No i tak też tutaj otrzymujemy. E, ostatnio jak nagrywałem ten e, patch, to był bardzo długi film, no bo taka ilość zmian była tam, że żeby to wszystko przeczytać zeszło prawie godzinę 40, teraz oczywiście Yy, powiem na krótko co tam ten yy, patch dodał przede wszystkim co tam ten patch zmieniał to zmieniał zachowanie przeciwników co jest widoczne w zonie jak ja sobie teraz pograłem pochodziłem po zonie to jest dużo mniej przeciwników nie respią się tak szybko też ci przeciwnicy no i przede wszystkim co jest widoczne jak na przykład strzelają do was bandziory to nie jest tak że na przykład wyszli 30 ammo i wszystko i tam, powiedzmy, 25 was trafi. Tylko teraz tak trafi was. 5-6 pocisków, ale zadają większe obrażenia te pociski, więc też fajnie to zbilansowali. Podoba mi się ta zmiana i ogółem podoba mi się, że zmiana, zona ogółem jest cichsza. Nie jest tak jak pamiętacie. popatrzył 1-2 to jak się szło, to było tych szczelanin. Słychać kurde z prawej, z lewej, za dużo było tych po prostu wydarzeń. To też wpływało na po pierwsze płynność gry, a po drugie, wpływało to przede wszystkim na takie jakby wrażenia, no bo człowiek miał wrażenie, że to jest w jakiejś strefie wojny, a nie w zonie. Oczywiście Zona jest strefą wojny, ale bez przesady. Tutaj powinny się te zarówno przeciwnicy, jak i gdzieś tam te wydarzenia powinny być no, raz na jakiś czas, tak to powinniśmy mieć takie uczucie pustki i samotności, i tak w tej chwili jest i bardzo chwała im za to, że to naprawili. Dobra, przejdźmy sobie teraz do tych zmian, które gdzieś tutaj e, wrzucili. Patch 1.3.1.1 1, 1 jest gotowy do pobrania. Skupia się głównie na usunięciu blokad fabularnych oraz naprawie problemów technicznych. Krótko mówiąc, oto lista zmian. No i teraz przechodzimy tutaj do zmian. Jeżeli chodzi o główną fabułę, to będę czytał spoilerowo, czyli nie będę mówił, o jakie misje chodzi. Aczkolwiek... Oho! Właśnie słyszę tu gdzieś... Mięsa... A co się stało o tym, co nam nie skoczył? On poleciał yy, prawdopodobnie. A tu aż poleciał. No nieźle. Jak widzicie, teraz te y, spotkania są całkiem przyjemne. Y, dobra, główna fabuła. Naprawiono problem, w którym. Tutaj spoiler. Mógł nie pojawiać się w laboratorium podczas misji. Naprawiono problem, w którym y, nie mógł się rozpocząć z powodu śmierci pewnego NPCA. Może te, te główne pomijemy, ale nie, przeczytam tylko bez, tak jak mówię, nie mówię spoilerów, żeby, wiadomo, nie spoilerować ludziom. Naprawiono problem, przez który cel misji nie kończył się, jeśli gracz ponownie rozmawiał z kimś tam zaraz po pierwszym dialogu. Tak, zaraz po pierwszym dialogu. I teraz lecimy tutaj dalej Naprawiono problem, przez który cel misji Nie kończył się jeśli gracz W pierwszym dialogu. Naprawiono problem przez który misja nie mogła postępować po aktywowaniu sprzętu na wieży Naprawiono problem przez który cel misji tak nie mógł zostać ukończony dla niektórych graczy, jeśli ta postać zginęła podczas misji. Naprawiono problem, przez który gracz mógł wpaść do szybu windy bez możliwości wydostania się. Naprawiono problem, przez który cel misji nie mógł się rozpocząć bez zdobycia pewnej części. Naprawiono problem, przez który nie mógł pojawić się w celi. Podczas misji, naprawionych... No takie to fabularne, dobra, to pominę, bo to nie ma sensu czytać chyba tego. Jest tutaj w każdym razie dużo misji, dużo napraw w tym takim mini-patchu. Jest dużo takich napraw właśnie, które skupili się po prostu na tym. Jeszcze gdzieś tam po prostu te miejsca, które blokowały się, gdzie się blokowali ludzie, że nie mogli po prostu jakby fabuły popchnąć do przodu, bo były takie błędy kardynalne z jakichś tam powodów. No to mamy tutaj kilkanaście takich poprawek, kilkanaście takich poprawek. I teraz część techniczna, to nas bardziej interesuje. Tutaj, bez można spokojnie czytać. Naprawiono problem, przez który NPC nie wracali na swoje miejsca po emisji. Ten problem to już słyszeliśmy, że naprawiono. Kurde, w każdym patchu jest to właściwie napisane. i tak mają nadal jeszcze problemy wracać do swoich jakby. Tych no, schronów, żeby, żeby się chronić przed tą emisją. Ciągle naprawiają ten problem i ciągle ten problem jest. Więc czy to teraz w końcu zadziała? <grym> Naprawiono problem, przez który efekt dźwiękowy wejścia do anomalii mógł się zapętlać i powtarzać co 10 sekund. O, tego nie miałem. Naprawiono problem, przez który celownik nie mógł zostać wyłączony w ustawieniach. Naprawiono problem, przez który wszystkie akcje przeciągania i opuszczania miały opóźnienie w każdym pojemniku na przedmioty w Malachicie. Poprawiono pozycjonowanie dubbingu. Naprawiono problem, przez który gracz mógł słyszeć głos tylko w jednej słuchawce podczas dubbingu, czyli tam jak podczas rozmów pewnie. Naprawiono problem, przez który podświetlenie przedmiotów nie przechodziło do następnego obiektu podczas grabienia za pomocą gamepada. Naprawiono kilkanaście błędów Exception Access Volation oraz inne awarie gry. O, widzicie teraz długo, długo trzeba było czekać, aż się jakieś zdarzenie tutaj nawalają się. Zobaczmy tam. Chyba zginę. A może nie zginę? O, jak go by wy... Jak go wyrzuciło w górę. Ej kurde, trochę im... Już mniej ich w tym pociskówki. Tych pocisków wsiada, zwłaszcza jak się ruszamy. Jak widzieliście, jak się ruszałem, to tych pocisków wsiadało im znacznie mniej. Filkonotop, czyli Filip Skonopi. Konopi. Filip <grym> z Konopi mi zaatakował. <zatokował> <grym z konopi mi> Łknijmy sobie to. U, upuść. <grym z konopi> Dobra, lecimy dalej. <grym z konopi> I tutaj właściwie to no i to właściwie tyle. Dziękujemy za wasze nieustające wsparcie i cenne uwagi, komentarze, które zamieszczacie w mediach społecznościowych oraz zgłoszenie błędów przesłane do technical supportu, do technicznego supportu. Pomagają nam uczynić strefę lepszym miejscem z każdą kolejną aktualizacją. Prosimy abyście nadal dzielili się swoimi opiniami na Steam oraz w innych mediach społecznościowych jeśli natkniecie się na anomalię, która nie powinna znaleźć się w strefie, z ją do technicznego wsparcia czyli technical support. No. no i teraz co? Co? Cóż można powiedzieć? Można powiedzieć tyle, że gra na pewno się teraz w grę lepiej. Gra, gra, gra się w grę lepiej jeżeli chodzi o optymalizację silnika i tak dalej, tutaj niewiele się zmieniło po tym patchu czy nic nie dodali cenowego w tym mini patchu jak widzicie na przykład o tamta tekstura powinna się na budynku polepszyć, jak przybliżam nie zrobiła tego mamy ją lekko rozmazaną, podejrzewam, że jak podejdę jeszcze troszkę bliżej, o teraz dopiero wskoczyła właściwa teksturka Także z, tak, z takich rzeczy optymalizacyjnych myślę, że jeszcze mają trochę do poprawki. Może kiedyś w przyszłości wyjdzie taki patch, który to optymalizuje, podobnie jak to miało miejsce z yy, Cyberpunkiem, czyli taki dobrze optymalizujący patch wyszedł właściwie po roku dopiero, bo to sporo pracy wymaga tak naprawdę. Oni oczywiście łatają te najgorsze błędy tymi patchami teraz, te kilka miesięcy po. Jak ktoś miał dobrego kompa, tak czy inaczej gra mu chodziła w miarę dobrze. Jak ktoś miał słabego, to będzie mu nadal chodzić chyba słabo. Ale za rok, może już będzie to bardziej zoptymalizowane i gdzieś tam powiedzmy te średnie zalecane ustawienia będą już faktycznie miały, że tak powiem takie odzwierciedlenie płynności gry. Bo w tej chwili podobno te średnie ustawienia to raczej można włożyć między bajki i raczej to nie ma co słuchać tych y, opisów Znaczy inaczej jeszcze Jest coś takiego, że Zależnie od konfiguracji sprzętu Czasami u niektórych chodzi dobrze U innych chodzi to źle Jeszcze na koniec sobie Za co tą grę kocham To za właśnie Świetny model strzelania Taki kurde mięsisty Mega dobry model strzelania nie? Widzicie teraz mnie ani razu nie trafił Ani razu Ale dlaczego ten, kurde, ten do mnie strzelał, a ten tam stał? Nie wiadomo. Ale to jest fajne, że zależnie od odległości teraz jest to... zależne od odległości, no i od tego czy się ruszamy, czy nie. Jak się stoi i nie rusza, no to... to cię, to cię trafiają. Jak się ruszasz... To cię mają mniejszą szansę trafić Jej, i też odległość jest. Chociaż co to tutaj? <gry> Amunicja. Amunicja wisi w powietrzu. Brakuje ci amunicji. O, takiego skibina zrobimy. No dobra, dzięki, dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych omówieniach patcha. Także co można powiedzieć? Można powiedzieć, że jest coraz lepiej. <taki> Takim optymistycznym akcentem kończymy omawianie tego patcha. Czy majta się? Hejjo.